Witam niezmiennie serdecznie. Kiedyś tak się zdarzyło, że lew uciekł w zoo z klatki. Ludzie rzucili się do ucieczki, lew oczywiście ruszył za nimi. I już po niedługim czasie okazało się, że taki grubszy facet no, zostaje w tyle. I wtedy w tej grupce dał się słyszeć taki głos: zje grubego, zje grubego. A ten, a ten grubszy facet zdyszany krzyknął: co, co, co grubego, co grubego? Jest lwem, jest, jest królem, niech sobie zje kogo chce. I, i ta historia tak mi się przypomniała, jak spojrzałem w lustro. Za każdym razem mi się przypomina, ale skojarzyła mi się z tym dzisiejszym fragmentem Ewangelii, który opowiada o tym młodzieńcu. Jak sobie pomyślałem, że ten młodzieniec nie mógł ruszyć w drogę, bo był ociężały. Bo był ociężały od rzeczy, które posiadał, a właściwie okazało się, że to te rzeczy posiadały jego. Co zrobić, żeby wyruszyć w drogę? Rozwiązanie wydawałoby się proste. Słyszymy w Ewangelii, żeby rozdać, żeby schudnąć, żeby pozbyć się tego, tego, co mnie trzyma. Czy to jest takie proste? <laughs> No, spróbujmy się, spróbujmy się nad tym chwilkę pozastanawiać. Myślę, że tu takie ważne jest jedno założenie, żeby, żeby pozbyć się jakiegoś lęku. Ten młodzieniec nie został przeklęty, on nie został potępiony. On spytał o dobro i Pan Jezus powiedział, wystarczą przykazania. Ale on chciał czegoś więcej. To było jego jakieś zainteresowanie, to była jakaś jego ambicja. Na to więcej nie starczyło mu, nie starczyło mu, mu jakiejś wewnętrznej siły. To, to tak zwane ewangeliczne ubóstwo, kiedy, kiedy poświęcamy siebie, to co posiadamy dla innych, nie jest wezwaniem dla wszystkich. Dla tych, którzy chcą pójść taką drogą, żeby się nie stresować tym, że, że coś posiadamy, albo że mamy tego za dużo. No i tu, już teraz właśnie chciałbym, żeby się nad tym zastanowić, nad tym, co, co posiadamy. Otóż pierwsza rzecz to jest taka, że taka, która może być taką pułapką, że żeby sobie uświadomić, że mamy, posiadamy nie tylko jakieś dobra, posiadamy również jakieś, nazwijmy to, zła. Może nie po polsku, ale może dlatego łatwiej zostanie w głowie. Posiadam jakieś zła.
Grzechy, jakieś uzależnienia, jakieś niespełnienia, niedoskonałą miłość, nie, nie do, niespełnione marzenia, jakieś niewybaczenia. Ktoś, ja mogę komuś coś pamiętać, to może mnie ranić i ktoś. Mogę mieć świadomość, że ktoś może mi czegoś, czegoś nie wybaczyć. Komu, komu zostawić, komu rozdać te zła, które posiadam? Terapia, spowiedź. Wiemy, że jest to dosyć skomplikowane. I terapia bywa bardzo długa, nie zawsze skuteczna. I spowiedzi nieraz ciągle się powtarzają takie same. Komu dać, komu powierzyć to, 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 co, to zło, które, które mam, które posiadam, kto zechce przyjąć. I myślę, że w tym słowie powierzyć, tam jest odpowiedź. Powierzyć to uwierzyć, że ktoś to chce. Uwierzyć, że ktoś może to, może to ode mnie wziąć. I myślę tu o Panu Bogu. Na tym polega Ewangelia. Na tym polega to przyjście Boga na ziemię, który przychodzi do człowieka, aby go przyjąć. Przychodzi do mnie, aby <clears throat> wziąć ode mnie, przyjąć mnie takim, jakim jestem. Mimo z tym, co, co posiadam i mimo tego, że posiadam również te, te złe rzeczy. Na tym polega Ewangelia. O, jemu mogę to powierzyć. Mogę uwierzyć, że On, że On chce to przyjąć, że, że On weźmie to na siebie. Druga rzecz, druga rzecz taka, myślę, niebezpieczna, to jest takie tropienie. Tropienie po pierwsze rzeczy. Takie myślenie, czy ja tego jeszcze potrzebuję? Czy ja potrzebuję? Czy potrzebuję tyle? <clears throat> I, i, i takie szukanie, taka inwentaryzacja, co jeszcze mogę, czy co powinienem wyrzucić. To jest takie, takie, taki paradoks chyba może się pojawić, że no, mogę na przykład mieć no, jedną koszulę albo dwie, nie? I codziennie je, i codziennie je prać, ale po jakimś czasie okaże się, że te koszty tego prania są większe niż koszty następnej koszuli. Lepiej mieć dziesięć, może dwadzieścia na przykład i prać co miesiąc. Byłoby to chyba dla środowiska na pewno, na pewno lepsze. To nie chodzi o ilość tych rzeczy, tylko chodzi o stosunek do nich. Nie? Czy ja je posiadam, czy, je, czy, czy ja je wykorzystuję, czy one mnie posiadają. Można też nieustannie tropić siebie, zastanawiać się, czy, czy mi to jest potrzebne, czy ja tego potrzebuję, czy gromadzę dla samego gromadzenia, Albo mogę gromadzić, żeby, żeby komuś usłużyć. Nie? Mogę mieć super sprzęt do chodzenia, do jeżdżenia, do słuchania, no bo, no bo komuś chcę usłużyć. Mogę mieć super sprzęt do relaksu, do wypoczynku, żeby sobie ulżyć, bo jak sobie ulżę, to będę mógł lepiej ulżyć innym. No i tu jest ta pułapka, że wtedy mogę usprawiedliwić wszystko. O i jeszcze są ci inni. Tutaj też jest niebezpieczeństwo takie, że mogę, rozdając nieroztropnie, hodować, yy, pozwalać komuś żyć, yy, żyć niewłaściwie, yy, pozwalać komuś żyć w jakimś upadku, w jakimś grzechu. Pułapka jest taka, yy, że mogę wtedy szukać, mogę wtedy yy, wyszukiwać tego, który jest grubszy ode mnie, żeby na jego tle wypaść lepiej, bo ja mu pomagam, bo on zostaje w tyle, bo wszyscy robią tak samo, albo inni robią jeszcze gorzej. Kiedyś taką reklamę oglądałem tego, takiego obuwia, obuwia jakiegoś sportowego. Dwóch takich chyba Masajów, wysokich takich mężczyzn idzie przez sawannę, wychodzą z jakiegoś krzaka, a tam lew. <laughs> I oni, oni zastygli, przerażeni, ten lew, lew się tak pobudził, zaczął się podnosić. Jeden z, tych, z nich wyciąga z zapazuchy buty, właśnie takie adidasy. Zakłada tego jednego buta, drugi tak patrzy na niego przerażony, mówi, pst, pst, mówi, co ty robisz, nie? A ten wyciąga drugiego buta, zakłada tego drugiego buta, a ten do niego mówi, no chłopie, chyba nie myślisz, że będziesz szybszy od lwa. A ten wtedy mówi, nie muszę być szybszy od lwa, wystarczy, że będę szybszy od ciebie. I to jest tak, jak w tej opowiastce o tym lwie, że znajdę kogoś, kto zostaje w tyle i sobie wtedy mogę usprawiedliwić wszystko. Ktoś mógłby powiedzieć, rety, przecież tu można zwariować, jak się człowiek nad tym tak będzie zastanawiał. No, <clears throat> no jest, <laughs> jest zawsze takie niebezpieczeństwo. I przed tym chyba ostrzega nas ten fragment z listu do Hebrajczyków, że to Słowo Boże jest jak miecz. Nie? Ono, ono może zranić, zwłaszcza kiedy biorę się za poprawianie drugiego człowieka. I to nie jest takie proste, że można oddzielić jak mięso od kości, że można oddzielić zła od, zło od dobra, bo to się nieustannie, nieustannie gdzieś ze sobą, ze sobą miesza. To nie jest takie proste, mieć albo nie mieć. Tu chodzi o ducha, tu chodzi o ciągłe wybory i myślę, że trzeba popatrzeć do tego Starego Testamentu, gdzie słyszymy tę prośbę o mądrość. Tam jest mądrość napisana z wielkiej litery. Chodzi o, jakimś, o jakiś udział, o takie otwarcie umysłu, ducha, żeby sobie uświadomić, że mam udział w jakiejś Bożej myśli, w, jakiejś Boży, w jakimś Bożym planie, w jakiejś boskiej naturze. Ktoś powie, nie za wysoko sięgasz? <clears throat> Chyba nie, bo Pismo Święte nam podpowiada, że jesteśmy na obraz i podobieństwo Boże. Bóg, można powiedzieć, nam zaufał. Bóg podzielił się z nami wolnością, podzielił się jakimś kawałkiem tego świata, w którym, za który my mamy wziąć odpowiedzialność. To trudne, to trudne, ale to jest właśnie nadzieja. Jak słyszymy w tym fragmencie, u Boga wszystko jest możliwe. Więc o to chodzi, aby nie ustać w poszukiwaniu, aby nie ustać w drodze ku dobru. Różne rzeczy mogą się przytrafić, ale Bóg nas takimi przyjmuje, z naszymi dobrami i z naszymi złami. Odkupuje to, co się nie udaje, żebyśmy mogli ciągle na nowo ruszać ku dobru. Powodzenia.